Bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, będzie- dzisiaj otwieramy jednego <laughs> Big Boxa, niestety tylko jednego. Ym... A czekaj, co? Aha. No to jednego tylko, ale na pewno będziemy mieli nową rzecz, jak nam wypadnie odpowiednia ilość pieniążków. I ostatni nam brakuje. Patrzcie, oj, to nie to, to. O, yy, I tak, otwieramy. Ja nosem otwieram. Uwaga, start. Okej. Proszę. Uff. Szczęśliwy palec. Trzymam kciuki. O, położę na łóżku, trzymam kciuki drugą ręką. No nie ma nic, jeju. Ale przynajmniej hmm, musimy się nacieszyć tym. Hmm. Gadżet Gadżet Shelly. Po atakowaniu następny główny atak Shelly skupia ostrzał na najmniejszym obszarze i zwiększa zasięg ładunki na metr trzy. Aha, okej. Okej. Niestety tyle w dzisiejszym odcinku. Taki krótki chciałem, może. Myślałam, że może nam coś dropnie, ale jak widać nic. No więc narka, więc pa pa!